Dzień dobry, dzień dobry. Witamy serdecznie na naszym kanale Wykreuj Swoje Życie.
A na tym kanale poruszamy jakże istotny temat procesu manifestowania wszystkich Waszych pragnień.
Chcemy Wam uświadomić, że możecie obojętnie z jakiego miejsca teraz startujecie, możecie wykreować życie marzeń, wszystko, czego pragniecie.
Zanim zaczniemy, to może się przedstawimy, bo jeszcze pewnie nie wszyscy nas znają. Ja jestem Barbara.
A ja jestem Ola, bardzo nam miło.
A dzisiaj, kochani, poruszymy bardzo istotny temat, jak nie reagować na 3D, ponieważ ten temat ciągle do nas wraca w pytaniach Waszych mailowych.
To oraz jak żyć efektem końcowym, bo zauważyłyśmy, że też macie z tym problem. Także dzisiaj poruszymy te dwa tematy, a z tymi dwoma tematami będzie związany nasz najbliższy kurs, który będzie niebawem dostępny.
Tak, i to jest kurs Self-Konceptu. Jest on o tyle istotny, że ten kurs ułatwi Wam manifestowanie czegokolwiek zapragniecie, ponieważ z tego kursu dowiecie się, jak wysoka koncepcja siebie powoduje, że Wasze manifestacje przychodzą do Was z łatwością i dzięki niemu przestaniecie reagować na otaczającą Was rzeczywistość.
Także jeśli w tym momencie coś Wam nie wychodzi w życiu, czyli na przykład zostaliście porzuceni przez Waszą ukochaną osobę lub macie finanse nie takie, jakbyście sobie życzyli, to znaczy, że Wasza koncepcja siebie nie była dokładnie taka, jaka jest potrzebna w procesie manifestacji. Musicie nad tym popracować. W tym momencie po prostu zapraszamy na nasz kurs. Będziemy informować wkrótce o szczegółach.
A teraz przejdziemy do naszego tematu, czyli jak nie reagować na 3D i jak żyć tym efektem końcowym. Ponieważ, tak jak już wcześniej wspominaliśmy, macie z tym ogromny problem. Dlatego, moi drodzy, nie manifestujecie, nie otrzymujecie swoich manifestacji, ponieważ wasza uwaga ciągle jest skierowana na zewnątrz. Czyli nie do wnętrza, tylko na zewnątrz. Zwracacie uwagę na tą iluzję otaczającej was rzeczywistości, a jak wiemy, energia podąża za uwagą i na czym się skupiacie, tego dostajecie więcej w swoim życiu.
A Wy musicie sobie uświadomić, że to, co widzicie w tej chwili w swojej rzeczywistości, to Wam się nie podoba, są to stare kreacje Waszych starych myśli, po prostu Wasza stara manifestacja, ponieważ manifestacja ma poślizg i to, co widzicie teraz, są to stare kreacje i Wy musicie popracować nad nową i nie możecie się po prostu skupiać nad tym, co widzicie teraz, bo dostaniecie tego więcej.
Dokładnie, wy musicie zamieszkać w nowym stanie świadomości. Wy musicie zamieszkać w stanie życzenia spełnionego.
I obojętnie, czego teraz pragniecie, jeśli to jest konkretna osoba, jeśli to jest nowy partner, czy to są nowe finanse, to wy musicie mieć świadomość bycia już tą osobą, która to ma. I najprostszym sposobem na to jest sobie zwizualizowanie, czy opisanie, jakkolwiek chcecie, siebie jako tej nowej osoby. Scharakteryzować ją po prostu od początku do końca, napisać, jak się zachowuje, co robi, jak mówi, jak spędza czas nowa osoba, która już ma tego partnera, czy jest w związku z byłym partnerem, bo wy najczęściej chcecie odzyskać eksa, tak? Tego byłego partnera.
I ważne jest to, żeby nie przerabiać w głowie starej historii. Jeśli zostaliście porzuceni, przeszliście przez rozwód, ta nowa osoba ma 3P tak zwaną, czyli jakąś nową osobę, z którą się spotyka. Czy też dotyczy to obojętnie jakiego tematu to dotyczy, czy to są finanse, czy zdrowie, cokolwiek. Nie możecie dawać temu energii, przerabiać tego w głowie. Zupełnie zamknijcie tą starą historię, zatrzaśnijcie drzwi, nieważne co teraz się dzieje, żadne okoliczności nie mają znaczenia. Wy macie żyć efektem końcowym, macie pragnienie, stwarzacie nową osobę. Jesteście nową osobą, jesteście w stanie nowej osoby i w tym nowym stanie energetycznym musicie wytrwać i wtedy stworzycie coś nowego.
I kochani, przede wszystkim nie porównujcie się z innymi, bo wy często patrzycie na sukcesy innych osób i porównujecie się do nich i patrzycie, że komuś się udało, a wy jeszcze nie osiągnęliście sukcesu, pomimo tego, że minął już miesiąc, dwa, to naprawdę nie ma znaczenia. Czas tutaj nie ma znaczenia, nie porównujcie się z innymi, ponieważ każdy z Was jest inną osobą. Za każdym z Was stoi inne doświadczenie. Każdy z Was ma inny charakter, inną osobowość, inne przeżycia związane powiedzmy z daną osobą. Więc absolutnie zaprzestańcie porównywać się. Zacznijcie żyć po prostu w swojej wyobraźni. Żyć i skupiać się tylko i wyłącznie na tym, czego chcecie. I tak jak mówiłyśmy już wcześniej, są odpowiednie narzędzia do tego, aby żyć tym efektem końcowym. To są proste narzędzia, przez nas już tam wielokrotnie wałkowane. Jednym z nich jest wizualizacja, która jest naprawdę cudownym sposobem, aby być w tym stanie tego życzenia spełnionego, ale przede wszystkim musicie pamiętać, że po tej wizualizacji W ciągu dnia nie możecie zwracać uwagi na otaczającą rzeczywistość. Za każdym razem, kiedy nachodzą cię negatywne myśli, ucinacie tę myśl i zwracacie się do swojego wnętrza.
Innym ważnym narzędziem, o którym już mówiłyśmy też mnóstwo razy, są afirmacje. Afirmacje tak naprawdę to są Wasze myśli. Afirmujecie ten efekt końcowy, czyli jeśli chcecie być z tą osobą, waszym SP, afirmujecie, że jesteście w idealnym związku i pilnujecie diety mentalnej, czyli jeśli pojawiają się Wam w ciągu dnia jakieś myśli, co ta osoba robi, ta osoba mnie nie kocha i tak dalej, i zamieniacie je na pozytywne afirmacje, na przykład jestem jedyną osobą, którą kocha X, jestem jedyną kobietą czy jedynym mężczyzną, z którą ta osoba chce być i konsekwentnie się tego trzymacie. Słuchajcie, jeśli Wy przeskakujecie, afirmujecie, a za chwilę macie negatywne myśli i zobaczycie na przykład SMS-a od tej osoby, która twierdzi, ja z Tobą nigdy nie będę i reagujecie na to, Wy zatrzymujecie swoją manifestację w miejscu. Musicie nauczyć się nie reagować na to 3D. Musicie być uparci w swoim dążeniu do manifestacji. Jeśli będziecie reagować za każdym razem, wszystko niweczycie. Nie zwracacie na to uwagi, to jest nieważne, co ta osoba powiedziała, co ta osoba napisała, czy jest w związku małżeńskim z kimś innym, cokolwiek, mogła polecieć w kosmos, to jest nieistotne. Wasze pragnienie dostaniecie, jeśli będziecie konsekwentni. Jeśli wskoczycie w skórę tej osoby, która ma, czyli zmienicie stan świadomości na stan osoby, która już ma to pragnienie i koniec, upiera się. Upiera się przy tym i nie poddaje się. Takie jest prawo. Ta manifestacja będzie zakończona. Otrzymacie to, czego pragniecie.
Moi drodzy, i musicie założyć sobie ten efekt końcowy i trwać tym efektem i przede wszystkim przestać snuć czarne scenariusze, bo my mamy w zwyczaju ciągle zastanawiać się nad tym, co złego może się wydarzyć, co może pójść nie tak. Ciągle się zastanawiacie, a czemu on nie napisał, a czemu on się nie odezwał, a dlaczego jeszcze te pieniądze nie przyszły, manifestuje, i ciągle snujecie w głowie te czarne scenariusze. Czujecie lęk, czujecie niepokój, czujecie różnego rodzaju obawy. I popatrzcie, jeśli wy w głowie macie pragnienie, a czujecie lęk i niepokój z tyłu głowy, to nie ma między wami tego wibracyjnego dopasowania. Wasze pragnienie nie jest na tym samym poziomie, na którym wasze wibracje nie są na tym samym poziomie, co to pragnienie, więc wy musicie, wasze myśli, wasze słowa muszą i wasze uczucia być zharmonizowane i dopiero wtedy Dzieje się tam magia, dzieją się po prostu cuda w waszej rzeczywistości. Czyli musicie totalnie zignorować tą otaczającą rzeczywistość. My wiemy, że to nie jest proste. To naprawdę praktyka czyni mistrza, bo im częściej będziecie praktykować, im częściej będziecie sobie afirmować, im częściej będziecie wizualizować, to wejdzie Wam w nawyk, bo no niestety nowy nawyk trzeba wyrobić, a nowy nawyk, wyrobienie nowego nawyku trwa. To nie jest dzień, dwa, trzy. To czasem jest naprawdę proces, który może potrwać i tygodniami, więc Wy się nie zrażajcie, bo często może być tak, że Ty już będziesz praktycznie u celu, a Ty zawrócisz, bo Tobie się ubzdura, że no, tyle czasu mi to zajęło, a ja dalej tego nie mam. To jak mówi Dispenza, jeśli nie otrzymałeś swojego pragnienia, to znaczy, że nie jesteś jeszcze w tym tak dobry. Czyli dalej musisz praktykować, ty dalej musisz ćwiczyć swój umysł, wyrabiać nowy nawyk.
Także kochani, wytrwajcie, dążcie uparcie do celu, nie rozglądając się na boki i co jest jeszcze ważne, o czym musimy dzisiaj wspomnieć, pracujcie nad koncepcją siebie.
Tak, to jest...
Zapraszamy na nasz kurs, bo to jest naprawdę fundament manifestacji.
Wy zobaczycie, że zobaczcie, jak ktoś ma wysoką koncepcję siebie, to z łatwością podejmuje wszystkie decyzje, łatwo mu przychodzą różnego rodzaju działania i przede wszystkim taka osoba nie przejmuje się otaczającą rzeczywistością. I o to właśnie chodzi.
Więc kochani, na dzisiaj będziemy już kończyły. Życzymy Wam wszystkiego dobrego i owocnych manifestacji.
Tak, do usłyszenia, kochani.
Pozdrawiamy, cześć!
Pozdrawiamy.